Witam wszystkich Państwa. Na moim zegarku wybiła godzina dziewiąta trzydzieści. W związku z tym rozpoczynamy procedurę otwarcia ofert w postępowaniu przetargowym na dostawę dziesięciu namiotów pneumatycznych i czterech namiotów stelażowych. Ze względu na panujący reżim sanitarny i sytuację epidemiczną w kraju, dzisiejsze otwarcie będzie prowadzone w formie transmisji online. W wyznaczonym przez zamawiającego terminie wpłynęło trzy, wpłynęły trzy oferty. Jedna oferta została złożona elektronicznie, dwie oferty zostały złożone w formie papierowej. Jeżeli chodzi o wysokość środków, jakie zamawiający zamierza przeznaczyć na realizację tego zamówienia, to na zadanie A jest to trzysta pięćdziesiąt sześć tysięcy siedemset złotych brutto, co daje kwotę dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy netto. Natomiast na zadanie B jest to kwota sto czterdzieści trzy tysiące trzysta złotych brutto, co daje kwotę sto szesnaście tysięcy pięćset cztery złote i siedem groszy netto. Jeżeli chodzi o warunki płatności, termin realizacji zadania, no to to są tożsame warunki dla wszystkich wykonawców, one określone były w specyfikacji istotnych warunków zamówienia, więc, więc ten element pominiemy i przystępujemy do otwarcia ofert. Oferty będziemy otwierać zgodnie z kolejnością ich wpływu. Pierwsza oferta została złożona przez firmę Mitko Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością z siedzibą Osiedle pierwszego Maja szesnaście G czterdzieści cztery myślnik trzysta cztery Wodzisław Śląski. Oferta dotyczy tylko zadania B. Wartość brutto oferty siedemdziesiąt dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt trzy złote i dwadzieścia dwa grosze. Powtarzam, siedemdziesiąt dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt trzy złote i dwadzieścia dwa grosze. I wykonawca zaproponował gwarancję dwanaście miesięcy. Oferta numer dwa została złożona przez firmę Record Rescue Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością z siedzibą yy, ulica Słowackiego numer dziewięć, pięćdziesiąt myślnik czterysta sześć Wrocław.
Oferta została złożona na oba zadania. Zadanie A, wartość brutto oferty trzysta dwadzieścia dziewięć tysięcy sześćset czterdzieści złotych. Powtarzam, trzysta dwadzieścia dziewięć tysięcy sześćset czterdzieści złotych. Wykonawca zaproponował gwarancję trzydzieści siedem miesięcy. I zadanie B, wartość brutto oferty sto czterdzieści jeden tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt sześć złotych. Powtarzam, sto czterdzieści jeden tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt sześć złotych i wykonawca zaproponował gwarancję trzydzieści siedem miesięcy. Teraz odszyfrujemy ofertę, która została złożona w postaci elektronicznej. Oferta została złożona przez firmę Lubawa Spółka Akcyjna z siedzibą ulica Staroprzygocka sto siedemnaście, sześćdziesiąt trzy myślnik czterysta Ostrów Wielkopolski. Oferta została złożona tylko na zadanie A. Wartość brutto oferty czterysta dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Powtarzam, wartość brutto oferty zadanie A czterysta dziewięćdziesiąt tysięcy złotych i wykonawca zaproponował gwarancję dwadzieścia cztery miesiące. Z mojej strony to wszystko. Bardzo Państwu dziękuję za obecność i za złożenie ofert. Do zobaczenia.